Gdy wyzwanie rzuci los, z odwagą stań i walcz.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony PokePatryk, więc e, jesteśmy w kolejnym openingu, tym razem no nie kart, ale może wam wytłumaczę małe, e, małe zmiany, więc jesteśmy w małym nowym miejscu e, teraz, aktualnie, na, na openingi. No i na dodatek e, udało mi się ustawić kamerkę, niestety przed chwilą mi spadła i dlatego muszę kręcić od nowa, więc... E, Nie ma z nami dzisiaj Sisv Neo, bo akurat nie mogę się do niego dodzwonić na Skype'ie, ale mo możemy to chyba mo mimo to nakręcić. No więc... No więc... Yy, co to są za boosterki? To są sześć boosterów, w każdym są dwa żetony z kartonu zrobione przeze mnie. Wszystko jest tutaj zrobione przeze mnie, więc... Yy, kurde, sorry. Więc... Yy, C to ja nie wiem, czy istnieje takie coś, tak szczerze mówiąc. Więc po prostu... No, po prostu... Yy, no, jakby wam to powiedzieć... To jest wymyślone przeze mnie, ale wam też mogę robić takie coś w konkursach. Więc może jednego już sobie tu wezmę, a resztę już położę na bok. I zaraz otworzymy sobie pierwszego, musimy się w końcu zmieścić w piętnastu minutach. O Jezu, sorry, przepraszam was. Upadł mi jeden booster, więc położę je w innym miejscu, może gdzieś tu. Chyba będzie idealnie. No więc... Oczywiście jakby to były prawdziwe boosterki, to bym ich nie, to bym je oszczędził, ale tak to ich nie oszczędzamy. No dokładnie, taki cały ja. Otwieramy i zaraz pokażę wam, jak to wygląda. O! Są dwa takie żetony. Oczywiście one są obydwa z kartonu, nie z plastiku. Chyba je dobrze powinniście widzieć. E, więc są to takie dwa żetony. Ten jest z Gyarados, Gyaradosem. A o, tutaj mamy z przedewolucją Torterry i ewoluowana forma y, Turtwiga, ale nie pamiętam jego nazwy akurat. Więc, yy, no właśnie. No więc to są już nasze dwa pierwsze. Wczoraj się wieczorem na nich umęczyłem. Więc yy, może przejdziemy dalej. O właśnie. Puste papierki dajemy tu. O, tutaj jeszcze jeden został. I kolejny taki sam. Uwaga, otwieramy, rozrywamy.
Jak teraz będę miał kłopoty z kamerką, to kogoś zabiję chyba, bo, bo po prostu jak już rozdarłem dwa boostery, no to nie będę się zaś męczył, żeby je zrobić. Więc tutaj mamy Charmandera, a tutaj Lugia! Widzicie? Oczywiście ja wiem, wiem, że tu będzie, że w ogóle bym miał Lugię, ale no staram się, żeby to wyglądało tak, jakbym się cieszył zarąbiście, więc yy, o, tutaj mamy, jakby to było w Pokebolach, yy, ewolucja number one, czyli ewolucja bazowa, yy, jest w czerwonym polu, normalnym. Yy, na, natomiast na przykład legendarny Pokémon jest w, w pomarańczowym Master Ballu. Jakby co, to z tyłu nie ma nic. O właśnie. Lugia i Charmander. Yy, na przykład później mamy takiego Gyaradosa, który jest drugą ewolu- jakby ewolucją y, bazowej ewolucji, więc bazowej formy, dlatego też on ma na niebiesko, jest w Super Ballu yy, dokładnie. A natomiast Ultra Ball, czyli yy, jak Pokémon ewoluuje yy, no na prawie na maksa przed yy, mega ewolucją jest, no to wtedy y, oczywiście y, on jest w Ultra Ballu, czyli w takim żółtym. Więc otwieramy kolejnego. E, trochę się już rozerwał. I uwaga, co mamy w środku? Pierwszy to Charmeleon i Pikachu. No właśnie, oba są w, w Super Ballu. Wiem, że normalnie są one ciemniejsze, ale no... Nie wiem, czemu je zrobiłem na jasno. O właśnie. Zabieramy wszystkie śmieci. I zostały nam... I zostały nam trzy takie boosterki. Otwieramy sobie teraz tego. Wiem, że tam jest jakiś Pokeball normalny, ale co jest w środku, więc... Piplup i... I Charizard! Jest! Tak, wiem, wiedziałem, że on tu będzie, ale po prostu staram się, żeby to wyglądało tak, jakbym się naprawdę cieszył, bo yy, żeby wiecie, żeby to wyglądało jak naprawdę taki w miarę opening. Więc yy, Charizard to mój ulubiony Pokémon, dlatego będzie ten żetonik w kolekcji Charizarda. No i właśnie.
Yy, więc może przejdziemy do kolejnego, że tego boosterka, przedostatniego. Następnie zostanie nam już tylko ostatni. Wiem, że będzie tu gdzieś, e, albo nie będę wam nic mówił. E, a może jeszcze trochę to rozerwiemy. Okej, więc pierwszym jest, e, co to jest? To jest Blastoise, a w drugim jest Primal Groudon. E, co, co ja gadam? Groudon, właśnie. W, w masterce jest Groudonik, tak jest. Yy, no właśnie, dlatego jeszcze lepiej by było, jakbym to, wiecie, jakbym to kupił i takie prawdziwe i sam znalazł nagle Groudona, to by było bardziej ciekawe takie i tak wiecie, o co chodzi. Więc, yy, więc Blastoise i Groudon dokładnie. Więc został nam ostatni boosterek. Zmieścimy się idealnie w piętnastu minutach, nawet w, chyba w dziesięciu, mi się zdaje. Chyba poruszyłem zaś kamerką, poczekajcie na sekundę. Jest dobrze, więc uwaga, otwieramy. I co mamy w środku? Więc jest to Turtwig i jego maksymalna ewolucja, czyli Torterra. Turtwig i Torterra na koniec. Najbardziej mi się podoba ten Primal, znaczy co ja gadam. Ten Groudon i Charizard, który gdzieś tam jest, ale ja chyba nie będę go teraz, albo poszukam go może. O, jest. No właśnie, czyli to są te dwa żetony, które najbardziej mi się podobały. Mam nadzieję, że to wam się spodobało, ten filmik, ten materiał, więc... Ee, wiem, że to są żetony takie istnieją i można coś z nimi robić, chyba grać czy coś takiego. Wiem, że takie żetony istnieją, ale nie wiem, jak je zdobyć. Może są w boosterkach, może nie. Szczerze nie mam pojęcia zielonego, więc sami musicie się tego dowiedzieć. A teraz yy, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć. Nara.